Takie demonstracje odbyły się wczoraj w wielu miastach w Polsce. W samym Kołobrzegu zebrało się około 300 osób. Jesteśmy tu po to, aby dać świadectwo przyzwoitości i przywiązania do świata wartości demokratycznych. Chcemy należeć do wspólnoty europejskiej, mówiła podczas wystąpienia Danuta Kasperska.
W czwartek pani Przyłębska ogłosiła, że nasza konstytucja jest ważniejsza niż prawo unijne. Znaczy niektóre zapisy jak gdyby. W 2004 roku podpisaliśmy teraz traktaty lizbońskie z całą świadomością i odpowiedzialnością ówczesnych polityków, co się wiąże z podpisaniem traktatów i co się wiąże z naszą przynależnością do wspólnoty europejskiej, z całymi konsekwencjami. Obecni politycy przedstawiają Unię Europejską jako jakieś obce ciało. Ale to jest przecież klub dobrowolnych państw, które marzyły o tym, żeby tam się znaleźć.
Manifestujący, którzy zebrali się na wczorajszej demonstracji przed ratuszem, mieli ze sobą m.in. flagi Polski, Unii Europejskiej, a także tabliczki z hasłem „Zostajemy w Unii Europejskiej”.
Mam właśnie obawy, że obecny rząd dąży do tego, żebyśmy wyszli z tej Unii. No ja jestem bardzo przeciwna, bo wiem, że to poczujemy się, jakbyśmy byli w klatce zamknięci.
Bardzo boję, że z Unii nas wyjdziemy. W ogóle sobie tego nie wyobrażam. Jesteśmy już tak związani z Unią, że nawet nie potrafię myśleć, jak to może się skończyć.
Oczywiście, że się czujemy zagrożeni tym, że możemy wyjść z Unii Europejskiej. My nie mamy takiego zamiaru. Jak sobie Kaczyński chce wychodzić, niech wychodzi.
Obawiamy się, bo te wszystkie ruchy to już to nie tylko teraz ten ostatni wyrok Trybunału, ale poprzednie ruchy, które wykonuje PiS, no wyraźnie zmierzają w tym kierunku, tak nam się wydaje.
Wszelkie poczynania, które obserwujemy, a no, interesujemy się trochę jednak tym, co się dzieje na scenie politycznej ze strony w tej chwili rządzących, zmierzają ku temu niestety i co innego mówią, a co innego robią. I idą na konfrontację ewidentnie z Unią Europejską, z parlamentem, z Trybunałem. Także to jest absolutnie no, błędna droga.